Chodźcie zobaczyć ciekawostkę. Samochód jako marka nazywa się Ineos, a model to Grenadier, jak widzicie tutaj napisane na boku samochodu. Tutaj mamy silnik benzynowy, tutaj mamy silnik diesla. Samochód nie jest chiński, tu od razu nam zdradza ta flaga. Uwaga, silnik trzy zero B M W. Szybciutko idziemy to zobaczyć. B pięćdziesiąt siedem, to co macie w samochodach B M W, czyli dobry silnik. B pięćdziesiąt osiem, czyli takie można powiedzieć prawie M-Power, czyli zamontowane silniki B M W w tych oto pojazdach, ale co ważne, już Wam tutaj pokażę, to jest taka wersja trochę podobna do Land Rovera, ale jakoś ten mi się bardziej spodobał przez to, że ma tą pakę z tyłu. Zobacz, co tutaj się dzieje. Pierwszy samochód od bardzo dawna, do którego wsiadłem i deska rozdzielcza zaskoczyła mnie tak pozytywnie, że jestem w szoku. Drążek zmiany biegów, selektor jest od B M W, ale zobacz na te przyciski. Co najmniej jak w samolocie czy w helikopterze. Przechodzimy tam obok, ponieważ tam jeszcze dodatkowo mamy szyberdachy. Mamy szyberdach pasażera i szyberdach kierowcy. Ale ta deska rozdzielcza, słuchajcie, szok. Naprawdę, tak mi się mega spodobało. Ja ogólnie bardziej takie normalne, osobowe samochody, którymi gdzieś jeżdżę na co dzień, ale to, to co, co tutaj się stało, to po prostu aż języka w buzi brakuje. Zobaczcie, każdy guziczek jest taki osobny. To jest stricte samolot normalnie. Tutaj jeszcze brakuje tych przełączników takich, ale tu masz klimatyzację, tu masz to. No po prostu mega. Napiszcie, czy wam się to podoba, bo jestem w szoku. Cenowo? Proszę bardzo. Tyle kosztuje dokładnie. Więc możecie skomentować, czy drogo, czy nie drogo, ale napiszcie mi na temat tej deski rozdzielczej. No ja jestem w szoku. B pięćdziesiąt siedem, B pięćdziesiąt osiem, B M W oczywiście.